Yo, siemanko, z tej strony Piotr Ścienia i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i ekran do góry jest mój. A i ze mną dzisiaj jest Oliwunia Marchewunia.
Siemanko.
Jesteśmy w serii budowania, trochę my już zrobili przed odcinkiem, jak widzicie, przed odcinkiem my pograli, zrobiłem właśnie te trapdory, tu żylandor, tu są te do wchodzenia. Tu będziemy robić właśnie drzwiczki teraz. Muszę wziąć, o, wooden doors. Tu pyk, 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 pyk. O, i tu też zrobimy doorsy, pyk. Albo nie, tu wiem, co zrobimy. Tu nie doorsy, tylko weźmiemy, patrzcie, takie coś. Weźmiemy, gdzie to tu jest trap. O, tu jest trapdoor. I patrzcie, i się to zrobi tak. I mamy, widzicie? Pyk. Wow, tu nie. Pyk. I o. Dzień dobry, co dzisiaj Państwo chcieli załatwić w szpitalu? <laughs> Patrzcie, nie? To już jest fajne, teraz tylko łóżka muszę wziąć, powstawiać, bed.
Po co łóżka?
I tu będzie przy każdym, o tak, pyk, pyk.
A, bo łóżka w szpitalu są.
No pyk. Szkoda, że nie mamy funkcji funter, bo wtedy by my mogli tu dawać, ale to jest Xbox stary i tu nie umiem podłączyć internetu, więc ten tu jakieś szafeczki, to skrzynki dam, tylko że one się nie mogą łączyć, więc to by było, te łóżko by musiało być skasowane i te tak samo. No i teraz potrzebujemy tą skrzynię, czyli chest, tylko nie ten ball, dispenser, piston, co tu jest, dropper, o, dropper, turbine hack, redstone lamp, dobra, dobra, blok redstone'u, płytki. Ja tu potrzebuję skrzynię i tu nie umiem znaleźć skrzyni. Muszę tu zobaczyć za chestem. Aha, bo w pierwszym jest chest. O, mam chesta i tu każdy będzie miał takiego podwójnego chesta. Pyk, pyk. A nie, tu pojedyncze będą. Przy każdym łóżku pyk.
Dostaną. No i tak jakby mój szpital jest już prawie skończony. Możemy coś tu na dachu zrobić. Może helikopter zbudujemy na tym lądowisku. Bo to bym musiał myśleć teraz wszystko se schować. Tylko skrzynia mi będzie potrzebna i potrzebuję tak. Diamond, Lucille, Diamond, block, potrzebuję też obsidian. Obsidian, golda, nie, węgla bloku nie potrzebuję. Co tam, Oliwunia, marchewunia, robisz?
Tak chyba będzie ładny. Nie? Tak chyba będzie ładny. Nie, to będzie wygląda jak
Mogłaś innym kolorem na przykład techy zrobić.
Dlaczego?
Że tu na przykład masz całe brązowe i robisz innym kolorem. Znaczy się czarne i robisz innym kolorem, nie? Ja tu zrobię helikopter, jak on tu stoi. Tylko trochę mały ten helikopter nam wyjdzie. I jakbym zrobił tak to coś. Patrzcie. Pyk, pyk i tu pyk, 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 pyk. Nie, tylko nie to. Pyk, pyk. I patrzcie. I to bym zabudował.
Wygląda jak jakieś w ogóle.
Block of quartz.
Wygląda jak
Pyk, pyk, pyk.
Czy nie?
No.
A może, a ja też lubię drabinkę.
Trochę chyba nawet nie popatrzałem. Ale mówię, że no, bo tak. Pyk. Teraz helikopter tu zmieszczę.
O, patrzcie, pada mi do mojego.
Słuchajcie.
Widzicie?
Czemu ci pada? Masz dziurę?
No.
<laughs>
Ale w tej grze nic się nie stanie.
Patrzcie, co zrobimy.
O nie, pada mi do domu, zaraz mi zaleje domek.
Spokojnie, tu nie zalewa. Water of regeneration.
Zaraz mi zaleje domek. O nie.
Surface. Dobra, tu muszę poszukać. Potion, potion healing, potion in slowing, potion of strength.
Nie pamiętam, jaka to była. O! Vision przez 8. Dobra. Patrzcie, co teraz zrobimy. Patrzcie na to. To nie ta chyba. To nie ta. <gasps> Oliwunia marchewunia.
Co? Co? Co, Piotrusiunia? Koniec?
Nie.
A gdzie trapdoor jest? Gdzie trapdoor? A co to za plusz jest tu? Co? No Piotrusiunia, daj mi trapdoora.
Już.
Masz.
<gasps> Wykasowałem wszystko.
Szukaj mi tamtych bloków.
Oliwunia marchewunia, ja tylko nie mam czasu. Popatrz, Oliwunia marchewunia, na mój ekran.
Co?
Cześć. Pod tobą.
Jak to?
No jestem tu, patrz, ej. Oliwunia, patrz, tu jestem, nie widać mnie?
Nie.
A jestem pod tobą, wyrzucę ci taką fotkę, napij się, nie będziesz widoczna. Dobra?
No.
Tylko mi potem ją oddaj, jak wypijesz. Wyrzuć. Patrz, nie widać cię, nie? Patrz, ja też się ją schowam i nas nie widać. Tylko jedynie jak coś w ręce mamy, to nas widać, bo ten blok widać, nie?
Widzę cię. Widzę cię, gdzie jesteś.
Bo myślałem, że to ta potka, co...
Ale no też fajne całkiem.
Bo myślałem, że ta, co da się pod wodą widzieć, nie? Ta była fajna pota, nie?
Widzisz mnie, gdzie jestem?
Oliwunia marchewunia, nie patrz. Nie no, żart. Ja już skończyłem. Teraz będzie no, ja tego helikoptera nie robię. Teraz będzie przerwa i będziemy widzieć się, jak Oliwunia Marchewunia skończy szpital. Jednak Oliwunia Marchewunia nie skończy dzisiaj tego szpitala, więc nagramy wam taki króciutki odcineczek następnym razem, jak Oliwunia Marchewunia skończy ten szpital i wtedy was poprowadzamy po tym szpitalu.
I wtedy będzie fajnie, nie? No i to będzie na tyle w tym odcineczku. Sorki, teraz będziecie widzieć tylko mój blog. Żegnam Was serdecznie. Pa, pa!